Nikt się mnie tutaj nie spodziewał.
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.
Siema, siema, siema widzowie, z tej strony Krzyś, a to kolejny odcinek z... Kolejny? Pierwszy odcinek z kariery Tottenhamem, w którym ta seria skończy się, kiedy wygramy jakieś trofeum. Jeśli mi się spodoba, to łapkę w górę, komentarz i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić nowości, a jakieś nowości chyba będą. No i nowe początki, nowe <laughs> początki też na tym kanale. Jezus, jak ja dawno nie nagrywałem. Widzowie, ogarnąłem sobie wszystko. Mam teraz czas, więc stwierdziłem, że trzeba wrócić i zacząć grać w tą grę.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Straciłem dużo, dużo zajawy. Wybierzemy później tą koncepcję taktyczną. Straciłem dużo zajawy na granie, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo dużo zajawy na granie w EAFC24. Ale że za niedługo, no za niedługo, no już mamy jakieś pierwsze nowości do EAFC 25, no to stwierdziłem, że trzeba wrócić i... No i co, no wjechać, rozjechać, jak to mówią. Dobra, jakbyśmy tutaj chcieli najpierw ten skład ustawić w ogóle. <laughs> Ja dawno w karierę nie grałem, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Na pewno Bentancura bym chciał mieć w podstawowym składzie. Rozwijać tego Sara, bo Sar to się może rozwinąć bardzo. Mamy Madisona, mamy dwóch takich SP-ków, mamy jakichś SPD-ków. Mamy mocną obronę. Mocny jest ten skład, to jest skład na mistrzostwo w pierwszym sezonie i koniec serii po pierwszym sezonie. No wpadłem na taki pomysł, żeby wiecie, nie angażować się, znaczy nie angażować się, nie wejść w jakąś długą karierę, której nie wiadomo kiedy ją skończę, a nie wiem czy jeszcze ktokolwiek mi tutaj ogląda, bo ostatni filmik był kiedy? Aż to sprawdzę, czekajcie widzowie. Znajdę telefon. Ostatni filmik był 31 stycznia. Jak ja to nagrywam, mamy 20 lipca, wy to pewnie zobaczycie 21 lipca. A może nawet dzisiaj go jeszcze wrzucę ten odcinek? Może. Dodałem też ankietę na karcie społeczności, czy w ogóle chcecie. Ja nawet nie wiem, czy wy chcecie mnie, żebym ja wracał. No ale wracam. No, zagramy 4-3-3 ofensywnie. Będziemy grali taką formacją. I po prostu zaraz kupimy jakiegoś super napastnika, który będzie strzelał bramki na zawołanie. Ale najpierw idziemy ustawić taktykę. Ja nie wiem, co tutaj się robi. Nie to. Ja nie wiem, co ja klikam, widzowie. <laughs> Naprawdę to są ciężary. Tak dawno nie grać w tą grę. Koncepcję taktyczną i ustawimy ją na grę skrzydłami. No bo ja chcę, żeby Son i Kulusevski tutaj cisnęli tą drużynę. Znaczy, no nie wiem, czy Kulusevski będzie na stałe tutaj. Ale taki jest plan. Trenerów to ja sobie zatrudnię po odcinku. Nie chciałem tylko ustalić koncepcję taktyczną, żeby zobaczyć, czy na pewno ta formacja tutaj pasuje, pasuje. No i mamy tak.
Co no, Richarlisona to jest pierwszy transfer, który ja chcę, żeby odszedł. Co ja klikam w ogóle? Pierwszy zawodnik, który będę chciał, żeby odszedł. Mamy mocne skrzydło, mamy Wernera i Johnsona na zmianę, więc skrzydła mamy. SPO w razie W mamy i tutaj Bentancur i Sar. Takie coś bym chciał, żeby tutaj było to ustawione. Środkowego obrońca na pewno będziemy potrzebowali jakiegoś zmiennika za Van de Vena, chociaż Van de Ven to będzie podstawowy. No i tak patrzę, to my mamy dużo zawodników takich mocarnych. Więc idziemy do naszego zespołu i tak. Zostawiamy sobie Forstera. Tych dwóch bramkarzy możemy sprzedać, żeby po co oni mają nam się tutaj gnieździć w tym składzie, jak i tak nie będą grali. Mamy Sesseniona jako zmiennika dla Udogie, jest super. I teraz tak, środek obrony. Kogo my tu mamy? Dorringtona, którego możemy sprzedać. Na początku trzeba zrobić czystkę w tym składzie, żeby walczyć o te jakieś trofeum w pierwszym sezonie już. Tyrese Hall, no nie ma zdjęcia, mimo że ma potencjał, no to my takich zawodników nie potrzebujemy. Czy Hojbjergowi jestem w stanie zmienić na SPK? Tu będą ciężary, żebym mu zmienił jakkolwiek tą pozycję. Ale go zostawimy, że w razie W na przykład niektórych meczach z jakimś Manchesterem City czy coś, on może być spoko. A czy Bisumie mógłbym zmienić? To by mi się przydało, bo tak, mogę zrobić Bisumę SPK, bo ja bym chciał, żeby Bissouma tutaj grał. Oliver Skipp. Ja Olivera Skipa na razie go wypożyczę, bo jednak Bentancur i Sar to mają być podstawa. Bissouma, Højbjerg to zmiennicy, no i jeszcze zmiennik za Madisona, no nie chcę, żeby to był Lo Celso, więc go sprzedamy. Ciebie też sprzedamy. No i tak, mamy dużo tych lewych skrzydłowych. A Werner jest na wypożyczeniu tylko. Ja bym zakończył to wypożyczenie, żeby on mi tutaj nie chodził. Ja Hilla sprzedam, a zostawimy sobie Manora Solomona. Mimo że jest Izraelitą, to go zostawimy. Santiago sprzedamy. Kulusevski, Johnson to jest super. No i tak jak mówiłem, sprzedamy Richarlisona i w tym odcinku postaramy się kupić najlepszego napastnika, jakiego jesteśmy w stanie. Raport ze szkółki juniorów. Ten Colombo, ty. Ale to on to na żadną pozycję za bardzo się nie nadaje. To ja bym w tobie widział jakąś pozycję taką, no. To się nie nadaje do niczego, więc myślę, że ci juniorzy generalnie się nadają do niczego. Może ten <clears throat> Hansen jako napastnik. Na pewno do czegoś więcej będzie się nadawał niż na tym SPK-u.
No i to tyle, więc juniorów na razie nie patrzymy. W ogóle chyba w tej karierze nie będę się skupiał na juniorach, tylko na tym, żeby ten skład umocnić. Czyli tak, potrzebujemy napastnika, rezerwowego SPO i rezerwowego obrońcy. Porobiłem jakieś takie basic transfery typu właśnie Joshua Zirkzee, który gra w United, Leny Yoro w United, Mbappe gra w Realu Madryt. Tego typu tylko zawodników poprzenosiłem. Tak to nic więcej nie dotykałem. Mam nadzieję, że przy następnej karierze, którą byśmy zagrali, może ją zagramy na PC-cie, żeby była Police Expansion Pack, Patch, no wiecie, o co chodzi. Ale to zobaczymy. No mamy tutaj generalnie nam szuka napastników, znaczy graczy z ataku, więc zobaczymy, czy nas tutaj jakiegoś poleca. Oliego Watkinsa nam polecają. W sumie Oli Watkins nie byłby głupim trafem. Dodam go sobie, bo Oli Watkins może fajnie strzelać bramki. Tu jest dowolna pozycja, więc tutaj sprawdzimy tak. Napastnicy, no jest tylko ten Oli Watkins. Pomocników nie potrzebujemy, no i potrzebujemy jakiegoś środkowego obrońcy. Joachim Andersen w sumie. Chociaż ja bym poszedł w stronę Aston Villa i tam jest taki zawodnik jak Guehi. Nie wiem, jak go się pisze do końca. Mark Guehi, o, jest on tutaj. Ja bym go widział u nas w zespole. Zobaczymy, czy zawodnik taki angielski będzie chciał u nas grać. I co, idziemy przesymulować ten sam początek. Ja idę tych trenerów ogarnąć i widzimy się za sekundkę. Jako tako ci trenerzy są ogarnięci, a mamy tutaj Rodrigo Bentancura, o którego chce Manchester City o nas go kupić. Ja nie chcę sprzedawać Rodrigo Bentancura, bo ja widzę w nim zawodnika idealnego do naszego składu. Mamy tutaj ofertę za Whitemana, którego od razu sprzedamy. Oliviera Skipa do Aston Villa, mogę go wypożyczyć, nie widzę żadnego problemu w tym. Tak jak mówię, my mamy skład w sumie, kurczę, ogarnięty cały, no jeszcze tego tylko... O, tutaj możemy zobaczyć kolejnych napastników. Gorka Guruzeta to nie dla mnie, więc nie ma tu żadnego napastnika. I jeszcze chcę tego SPO, zmiennika dla... O, tutaj mamy już Joachima Andersena, 79 overalla. No, ale nie ma tutaj żadnego SPO, który mógłby być zmiennikiem dla naszego pięknego, ale ja myślę, że pójdę po tego Oliego Watkinsa i spróbuję wymienić tutaj Richarlisona i wtedy jeszcze będziemy musieli i tak kupić rezerwowego napastnika. Richarlison i Dyszka. Co wy na to powiecie? 13 600, super, ale chcą Richarlisona, a ja nie chcę mieć Richarlisona tutaj. 11,5 koła i Richarlison. I na to Unai Emery się zgadza, więc jest już jakiś plusik. Ja się cieszę. Jaram się, tak dawno kariery nie grałem. Naprawdę możecie pisać swoje jakieś opinie w komentarzu. Go bym chciał tak na 4 lata, do 31 roku życia. Myślę, że do tamtego czasu już jakiś puchar wygramy.
Tutaj tak, bez premii, ja nie lubię nie dawać premii zawodnikom. Zgadzają się na to i mamy go. Mamy Olego Watkinsa u nas w klubie. Witaj, Angliku, mam nadzieję, że zastąpisz godnie Harry'ego Kane'a i że będziemy tutaj wjeżdżali i rozjeżdżali. Przepraszam, że patrzę często tamtą stronę, ale tam mam monitor z poglądem, a że dawno nie nagrywałem, to nie mam w ogóle żadnego takiego, wiecie, Mark Wayne gra w Crystal Palace, nie wiem, czemu ja pomyślałem o... No, czasami tak się dzieje, że ja nie myślę. Tutaj mamy jeszcze tych scoutów. To oni nam tutaj mówią. Czy jest tutaj ktoś inny? Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, niestety nie ma. No i Oli Watkins tutaj pasuje idealnie. Ustawmy sobie raz ławkę rezerwowych też. Jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała. To tak. Bissouma i Hill. Tutaj jak coś środkowi obrońcy, na razie ich nie mamy. Będzie Davis i Emerson Royal tutaj. Jako ten boczny. Tutaj jakieś skrzydła, więc jest Solomon. Johnson. Gdzie jest Johnson? Johnson. No i tutaj napastnik rezerwowy, którego na razie nie mamy, więc będzie to Scarlett. Ale napastnika rezerwowego kupimy. Za sekundkę dosłownie. Będziemy go kupowali. Tylko nie wiem jeszcze, na kim by się tutaj skupić, kto mógłby być takim idealnym napastnikiem rezerwowym dla nas. I tak sobie myślę, że nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. No i tego środkowego obrońcę jeszcze rezerwowego potrzebujemy minimum jednego. A przesuniemy troszeczkę do przodu, może ktoś od nas odejdzie. Dobra robota tutaj już. Prowadź trzech ważnych, jednocześnie osiągnij zysk. O Jezu, to będzie ciężkie do zrobienia. Brian Hill do Nottingham. Super, zgadzam się na ten transfer. Od razu nawet nie negocjujemy ceny. Tak samo jak w Ronaldo Mosina, bo ja chcę się po prostu pozbyć tych zawodników, żeby ich tutaj nie było, a że dają wyższą ofertę, mimo że on jest wystawiony na sprzedaż, niż byłaby to normalna oferta. No to tak to właśnie się kończy, a tutaj na przykład Jonathan David albo ten Gonçalo Ramos, któremu w ogóle nie idzie w PSG. Byłyby fajne transfery. A czy mamy jakiegoś... O, Kevin Danso w ogóle też na obronę byłby spoko trafem. Trafem, Jezu, zawodnikiem. Ale żadnego SPO nam tutaj nie pokazują. I tak się zastanawiam, kogo ja bym mógł chcieć kupić na SPO. Pomyślimy o tym później. Na razie na spokojnie możemy sobie tutaj przewijać do przodu. Lo Celso, idealny transfer, ale tutaj zlecimy troszeczkę więcej, żeby nam dało Atletico. 25,5 miliona minimum. To tyle, ile bym chciał uzyskać za tego Giovanniego Lo Celso, który będzie idealnie pasował, bo on chyba nawet grał w Atletico Madryt. Nie pamiętam, ale tak mi się wydaje.
Kogo by tu kupić jako tego rezerwowego środkowego pomocnika ofensywnego? No cały czas tak myślę, myślę. Nikogo nawet nie mam w głowie. Lo Celso. O, tutaj od razu na tą do Sewilli to razu się zgadzam, bo w Sewilli na pewno grał. To jestem przekonany, że tam grał Lo Celso. Chyba że go teraz mylę z Ocamposem. Jest też taka możliwość. Przyszła nam ta i ile kosztuje, jaki jest oceniony Ramos, jeszcze nie wiem, czekamy na tego Ramosa. No i Bryan Gil odchodzi od nas do Nottingham Forest. Mam nadzieję, że nam bramek nie będzie strzelał, bo to by było... O, właśnie, jeżeli gadamy o Nottingham Forest, to tam jest zawodnik, który by idealnie pasował na tego rezerwowego SPO, Morgan Gibbs-White. I to nie jest głupi transfer, to ja nawet chyba od razu po niego pójdę. I będziemy mieli wszystkie transfery takie jakby zamknięte. Mamy tutaj ofertę transferową Donleya. Ja się zgadzam. Do Atletico też się zgadzam. I Olivera Skipa też się zgadzam. No i tak, no to czekamy na tego Ramosa, co nam o nim powiedzą. Czekamy tutaj na Guehiego, żeby nam powiedział, czy jest mocnym środkowym obrońcą, który mógłby grać jako rezerwowy. No i walczyć o ten podstawowy skład. Jest Marc Guehi. No i Marc Guehi wydaje mi się bardziej <clears throat> kompletnym zawodnikiem niż Anderson, bo jest młodszy i jest Anglikiem. <clears throat> I pójdziemy po Marka Guehiego teraz, w tym momencie. Marc Guehi. Czy mamy kogoś tutaj na wymianę? No środkowych obrońców to nie mamy. Bocznych też chyba nie mamy. Nie mamy. Napastników żadnych nie mamy. Skrzydłowych na taką na oddanie nie mamy. Pomocników. Bentancur, Bissouma, Lo Celso nas odejdzie, Matarsar, Oliver Skipp, którego ja chcę dać na wypożyczenie. Bramkarzy też nie mamy, więc oferujemy kwotę i zaoferujemy im 21 milionów i 2% od sprzedaży. Zobaczymy, co na to Crystal Palace. Oni by chcieli Manora Salomona, ale ja nie chcę Manora Salomona oddawać, więc zaproponujemy im 21 300. Zobaczymy, co na to. 21 700 i 10% od sprzedaży. Ja mogę dać to 10% od sprzedaży, ale 21 milionów wtedy. No i się zgadzają. I z Crystal Palace do Tottenhamu przejdzie Marc Guehi. Super, on chce być od razu rotacyjny, więc on wie, że on będzie walczył o ten podstawowy skład. Go na 5 lat podpisujemy. On będzie walczył o ten podstawowy skład z tutaj naszym Mickiem Van de Venem i Cristianem Romero. Ignorujemy klauzulę odstępnego. I płaca, no przechodzi do lepszego klubu. Więc dałbym ci tak 350 tysięcy i 40 tysięcy. On chce zarabiać więcej.
A może da się to zbić do 55. Tak ładniej by to wyglądało. No i się zgadza. I Marc Guehi, witamy go w Tottenhamie. I zobaczymy, czy Tottenham z takimi dwoma już transferami mocnymi, czekamy jeszcze tylko na tego rezerwowego napastnika. Czy będzie? No i na tego SPO jeszcze. Czy będzie on takim giga wzmocnieniem, o jakim tutaj myślę? Tak, zamiast Davisa razu na ławeczkę tutaj trafia Marc Guehi. No i widzowie, no ten skład no naprawdę wygląda, jakby tutaj mocne takie top 4 w lidze było szansa do ugrania. Ryan Sessegnon, ja bym go nie chciał sprzedawać, bo nie chcę w tym momencie szukać rezerwowego lewego obrońcy, a on wydaje się zbyt spoko. Donnelly'a chcę sprzedać po prostu, Oistina tak samo i Whitemana nie chcę sprzedawać z wymianą. Więc niech on tam się... Problem jest taki, że oni dużo zarabiają i to będzie problem, żeby tych zawodników, wiecie, oddać od nas, bo inne kluby, na <laughs> przykład Warta Poznań tutaj złożyła do tego bramkarza, to do Aston Villa odchodzi Oliver Skipp. Tak jak Warta Poznań na przykład nie będzie w stanie zapłacić jego pensji. Giovanni Lo Celso odchodzi do Sewilli. Dobry ruch dla niego. Wydaje mi się, że może tam rozwinąć swoje skrzydła. A my tutaj mamy tak, Whitemana, który może odejść. Ben Davies. Czy ja bym chciał tracić Bena Davisa, wtedy kupić jeszcze innego jakiegoś środkowego obrońcę i myśleć o tym w takim kącie i tak sobie myślę, że to by nie było głupie. Tylko żebyśmy dali więcej. 12,5. Jak dadzą 12,5 za tego Bena Davisa, to ja jestem w stanie go oddać. I wtedy sobie kupimy jakiegoś. Czy tutaj jeszcze jakiś zawodnik nam tutaj się pojawił? Z napastników Enes Unal, ale to no, nawet jest wypożyczony, więc to odpada. A SPO, no żadnego nie ma SPO w ogóle. SPO ta gra nie produkuje. A środkowych obrońców, no mamy na przykład tego Kevina Danso, którego moglibyśmy sprowadzić. A bo mi chodziło o Enzriego Konsa, jak mówiłem o tym obrońcy, który grał w Aston Villa. Mili mi się Konsa z Gueim właśnie. A czekamy na tego Morgana Gibbsa White'a i czekamy na tego Gonçalo Ramosa cały czas, żeby nam pokazali, kim oni są. Santiago, proszę odejdź od nas jak najszybciej. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. A tutaj tak. Zarządzanie trenerami. Zobaczymy, czy jakiś nowy tutaj trener jest gotowy przyjść do tej drużyny. Niestety nie.
W ogóle ustawimy plan treningowy, żeby wszyscy się tutaj ładnie rozwijali i to wszystkim dam skupienie na szkoleniu w tym momencie. Już zaczynacie mocniejsze treningi teraz. Bo za niedługo puchar przedsezonowy, który będziemy też chcieli wygrać. Ale to on się nie liczy. 12 800 dałem do tego Davisa, więc ja się zgadzam na jego odejście. I czekamy po prostu, żeby kupimy jeszcze jednego środkowego obrońcę. Na to wychodzi. A tutaj 5 milionów od razu. Trzeba wygrać Audi Cup. Mamy tak. Bissouma gotowy do ewentualnej zmiany pozycji. Super. To mi się giga podoba. I od razu cię będziemy rozwijać w kierunku od bramki do bramki. To też po odcinku ustawię te treningi wszystkie. Będą Państwo zadowoleni. Morgan Gibbs-White, 78 overalla i to on idealnie pasuje na tą pozycję. No i mamy Ramosa i mamy Danso pokazanego tutaj. A nie dodałem Danso. Ty, Danso nie jest złym... Danso byśmy kupili. I teraz tak, pójść po Jonathana Davida czy Gonzalo Ramosa. Ja myślę, żebym poszedł po Gonzalo Ramosa. Jako rezerwowego napastnika. Rozpoczniemy rozmowę z Paris Saint-Germain. I tutaj zaoferujemy kwotę w wysokości 35 milionów i procent od sprzedaży na wysokości 7. 50 milionów i 15%. Nie no, jak wy chcecie tyle procent, to 44,5 miliona i 15% i ja to mogę zaakceptować 49 200. No ale to z mniejszym procentem. 7% i 49 200. I na to się zgadza Luis Enrique. I kupujemy Gonçalo Ramosa, który będzie walczył z Olim Watkinsem o podstawowy skład Spurs. No i zobaczymy, czy razem osiągniemy jakieś trofea. Ja bym chciał sporadyczny, rotacyjny, super, żeby się nie kłócił o ten podstawowy skład, bo jednak Oli Watkins będzie podstawowym napastnikiem. 4 lata kontrakt, mi to też odpowiada. Bez klauzuli odstępnego i teraz ile by ci dać, żebyś zarabiał? 60 i milion bonusu za podpis. 63 i premia za występy. U mnie premii nigdy nie dostaje zawodnicy. I Gonçalo Ramos przychodzi do Tottenhamu. No i to jest ofensywa transferowa, na której mi zależało. No i tego Morgana Gibbsa-White'a jeszcze od razu kupujemy. Od razu kupujemy, bo to jest dobry zawodnik. I wam zaproponujemy 22 miliony i procentów 10.
Marka Guehiego chcecie, weźcie. Oni nie chcą procentów, więc 23 miliony 500 za Morgana Gibbsa White'a wydaje mi się git. 25 700. No nie, bo my musimy też dbać o nasze finanse. 24,5 miliona i Morgan Gibbs White, kolejny transfer. Ofensywa transferowa w pełni, rotacyjny, super. 4 lata długość kontraktu, super. To mi też odpowiada. Klauzula następnego, brak klauzuli następnego. I jeszcze no bez premii. I jeszcze zarabiać mniej niż Nottingham. To są poważne negocjacje, które robimy, widzowie. Ja się jaram, że wróciłem, że nagrywam dla was odcinek, naprawdę. Nie zdajcie sobie nawet z tego sprawy. Nie wiem, jak to będzie audio. Nie wiem, i testowałem to niby wszystko, ale wiecie, jak to jest. Czasami nieważne, co byś chciał zrobić, to i tak ci coś nie wyjdzie. No i tak. Zamiast Manora nie no, tutaj zamiast Scarletta wchodzi tutaj nasz zawodnik, jakim jest Gonçalo Ramos. No i tego Morgana Gibbsa White'a na ławkę zamiast Solomona. No i skład wygląda potężnie. Skład wygląda potężnie, ale pierwsze mecze to dopiero rozegramy w następnym odcinku. Teraz zrobiliśmy chyba wszystkie transfery, które są potrzebne. Więc to by było na tyle. Ja byłem Krzyś, wy byliście widzowie i siemano.